Siema, jeżeli chciałbyś wygrać za darmo ten papier, to po prostu oglądaj film do końca, bo w środku filmu oraz pod koniec będą informacje, jak go wygrać. I zrobię mu pranka, bo on myśli, że przyjedzie do niego kurier. Dzień dobry, paczka do pana. Zeruj! To jest czysta jak coś. No! Siema. Dzisiaj nagrywamy nietypowy odcinek. Jedziemy do Pawła, bo ma urodziny 4.20, czyli 20 kwietnia, wtedy co Hitler. Taki mały easter egg. Przygotowałem dla niego jeden papier. No i co? Jadę w kiblu, zabrałem z sobą oczywiście hulajnogę i zrobię mu pranka, bo on myśli, że przyjedzie do niego kurier, a tak naprawdę przyjadę ja. I jak widzicie, też mamy nową jakość. Nie wiem, jak będzie z dźwiękiem, bo jadę w kiblu, ale dziękuję bardzo Hamak Tour za to, że udostępnili mi tą kamerę, bo dzięki temu po prostu materiały będą jeszcze lepsze. Do zobaczenia w Głogowie, bo tam mam przesiadkę. Dojechałem właśnie do Głogowa, ale nie mówiłem wam, zobaczcie, jakiego faila zrobiliśmy dzisiaj, prawie się wydało, że jadę do Pawła, bo na grupie Karmelizon, czyli Wojtek się mnie spytał, po co jadę pociągiem i napisałem mu, że jadę do Legnicy i zapomniałem, że Paweł jest na tej grupie. Więc no niestety zapominam jeszcze podstawowych informacji i w ogóle zobaczcie, jak jestem brudny od tego deszczu i ogólnie mam brudne spodnie, ale żadnych innych nie mam wypranych. Muszę zrobić kiedyś odcinek, jak pójdę do lumpa z Kajochem, bo Kajoch lubi chodzić do lumpów, w sumie Wojtek też raczej. I coś pokupuję sobie jakieś spodnie. Zobaczcie to, jak jadę właśnie ubrany na urodziny. No nie wiem. Moja mama powiedziała, że jestem chory, że tak jadę, więc biblet kump. No i ja wsiadam właśnie do kolejnego pociągu i jadę już do Legnicy. No i dojechaliśmy do Legnicy. Nie wiem tak naprawdę w sumie, gdzie jestem i gdzie jest skatepark, ale zaraz sobie wpiszę w GPS i będę leciał. Pogoda jest w miarę ładna, a miało padać, więc chociaż to na plus. Patrzcie, jakie tam mamy widoki kozackie. Napotkałem piękne graffiti J.P. Nie wiem, co to może znaczyć i dlatego chciałem to nagrać. Nie no, ale tak naprawdę to zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Dzięki uprzejmości Google Maps dojechałem na skatepark. Fajnie, bo jest tak w takim parku postawiony. Na pewno lepiej niż w Lesznie. W sensie ja wolę taki klimacik. I ogólnie powiem wam, że jestem w sumie mile zaskoczony, że to miasto ma taki klimat, taki stary, zniszczony. Fajnie to wygląda, bo dawno też nie byłem w mieście w sumie, w takim nowym mieście, bo tu jestem pierwszy raz w Legnicy w życiu i fajnie się tak jedzie i się tak obserwuje wszystko. Zajebiście to wygląda. Jeszcze chciałem też powiedzieć, że w sumie dziękuję Alkowi, czyli koledze Pawłowi, Pawła, za to, że no, odpisał mi na Instagramie.
Powiedział mi, o której Paweł ma urodziny i jak to będzie wyglądać. Wbijajcie na Discord hulajnogowy, który stworzył Bogumił. Link dam w opisie, bo jest to strefa MyGrip i siedzę tam sobie bardzo często. Są spoko ludzie, naprawdę spoko moderacja, można sobie pograć w różne gierki. W sumie robię tą reklamę czysto od serca. Sheesh. A, no i jeszcze po długiej podróży muszę napić się oczywiście wody tutaj, bo jestem spragniony ciężko podróżą, bo zabrałem kurtkę. Pomyślałem, że będzie zimniej. No i w sumie o 22 będę dopiero w domu, więc dlatego też ją zabrałem. Dobra, lecę na skatepark, bo siedzę tu jak debil już od, nie wiem, 3 minut. Tam właśnie mieszka Paweł i on zaraz przyjdzie do domu, a tam w środku jest ekipa. Ekipa jego znajomych, przypuszczam. Ja ubrałem kurtkę, nie znam tam nikogo, oprócz Alka tak trochę, więc trochę dziwnie się tam czuję. Myślę, że oni też, więc trochę lipa, że tak wyszło. Jakbym wiedział, że to taka impreza, no to nie wiem, czy bym to <laughs> wymyślił, ale ogólnie będę udawał kuriera i będę prankował, że zniszczyłem przesyłkę po drodze przez przypadek i w środku nie będzie papieru. Dzień dobry, jest Paweł.
Jest Paweł.
A mogę prosić na chwilę?
Pawełek? Tutaj jest, nie wiem.
Dzień dobry, paczka do pana. O, ale trochę się rozwaliła po drodze. Siema, stary. Mam papier, przywiozłem ci go osobiście, tu go nie ma. Żeby zabrać udział w losowaniu, po pierwsze, trzeba udostępnić post promujący ten odcinek na naszym Instagramie. Po prostu musicie znaleźć zwiastun tego odcinka oraz go udostępnić oraz oznaczyć MyGrip. Ważne jest, żeby zrobić screena, czyli wiecie, zrzut z ekranu na telefonie lub w jakiś inny sposób to, że ty potwierdzasz to, ponieważ po 24 godzinach nie będzie to do weryfikacji. Drugie, to skomentować ten odcinek, zostawić suba, lajka i tak naprawdę to wszystko. Dzięki za oglądanie, życzę wam miłego dnia oraz powodzenia w losowaniu.
Dobra, dmuchaj.
No nie.
No, no to nie.
Mamo, po posypce.
No, jak to mówią, chluśniem, bo uśniem.
Olsza to kumpel. Zeruj. To jest czysta jak coś.
No!
Nie no, takiej reakcji się nie spodziewałem po takim napoju. Pokaż papier i pokaż, jak pomalowałeś swój dek, stary. Dek lekko różowy, lekko różowy.
Lek, no nie wiem, miał być inny.
Myślałem, że będzie taki jak tutaj, a miał być inny?
No tak, chodź ci pokażę. Miał być taki.
Tak. No ale życie zweryfikowało. Patrz, ja będę miał też papier. Taki sobie zrobiłem.
O kurde, też fajny.
Też z twoją datą. Widzisz? Będziemy razem pamiętali ten dzień na zawsze.
Zajebiście, pato, pato.
Ale fit.
Wszystkiego najlepszego, braciszku.
Nie mam dwa. Dzięki.
O, jaka kochana siostra.
Czekaj, nacji na
Speedrun naklejania papieru.
No to tak i tak nie ma.
<laughs>
O.
No okej.
Jeszcze jak fituje.
Daj łypa.
Jest! Kamerowało się. Dobrze, powiedz, jak wygląda sytuacja, ale pogodowa.
A, pogodowa. Zawiewa kutasy.
Czym zawiewa?
Zawiewa, straszny wiatr jest, pada.
Tak.
Nie mogę.
I jaki to spot?
Chujowy.
Biedronkowski miałeś powiedzieć. Dobra, dawaj jakiegoś triczka.
To i to. Dawaj, dawaj.
Jest, udało się! Specjalista powiedział, że trzeba nasmarować rurkę. Wosk Trzech Króli. Cześć, dzisiaj was nauczę, jak smarować rurkę. Bierzesz wosk, no i kurwa smarujesz. Co jest w tym trudnego, to ja nie wiem. Mam nadzieję, że poradnik był przydatny.
Różowe.
Zostaw lajka, suba i dzwoneczek. Co się dzieje z gripami podczas powodzi? Omijam driftem biedę.
Omijam driftem biedę.
Mówiłem, że wcina.
Nie, stary, trzeba nasmarować. Mój poradnik do smarowania rurek był chujowy.
No, chujowy był. Jebany zjeb. Ej, stary, też cię tak bolą te? Przedramiona tu?
Czemu?
No, od trzymania takiego ciągłego.
Czego trzymania?
No kamery. Ja bo jestem cipa po prostu.
Stary, nie mów tak, po prostu jesteś mniej umieśniony ode mnie.
Może.
Ale za to jesteś wyższy.
Pokaż, pokaż. O kurwa.
Robimy skuterczek. Albo nie, nie mój skuter Tricks.
No dawaj. Jop. Jesteś pojebany, człowieku.
Kamerzysta, jedziemy. Dzięki, że byłeś kamerzystą.
Jedziemy, dziękuję.
Zmieniliśmy spot. Paweł kupił mi jako mój sponsor bilet. Dzięki, Paweł.
Mam najlepszych znajomych.
Dawaj jakiś trik.
No, monsieur,
Pięknie, kamerzysta.
O kurwa, nie gadasz tu z amatorem.
Trzeci kamerzysta MyGrip. Co?
Nie gadasz tu z amatorem. <laughs>
Ja właśnie przed chwilą pożegnałem się z Pawłem i naprawdę jego reakcja ogólnie całokształtu, jak to wyszło, była bezcenna. Mega się jaram, że to wszystko wyszło. Pokażę, jak to miasto tutaj wygląda, bo to jest takie połączenie nowoczesności trochę ze starożytnością. Wiem, że pewnie w różnych miastach tak jest, ale podoba mi się, patrzcie. Obśrupany blok, a na nim jest nowoczesny baner. No pokczamp. Tutaj jakaś ładna kamienica. No ładnie to wszystko wygląda. Podoba mi się to miasto. Paweł jedynie mówi, że tu jest niebezpiecznie.
No ale co, takie życie. W każdym mieście jest chyba niebezpiecznie. W Polsce. No i na świecie oczywiście. Tam jest PKP i lecę szybko na pociąg. I ogólnie chciałbym was przeprosić za to, że w sumie było mało hulajnogi i tak naprawdę w tym odcinku mało trików, ale miałem mega zajawę na ten skatepark, nigdy tam nie jeździłem i zaczął padać deszcz, więc no nic nie zrobię. Przyjedziemy na pewno do Legnicy jako Trip, MyGrip, na pewno ekipą z Leszna, nie wiem, czy uda się całym teamem, spróbujemy. No i co, to chyba będzie w sobie zakończenie tego vloga, bo ja mam przesiadki, mało czasu na przesiadki i jadę teraz do Wrocławia, więc dzięki, że oglądaliście ten film. Śledźcie nas na Instagramie, na YouTubie, na naszej stronie internetowej. Wszystkie linki macie w opisie, to na pewno będziecie na bieżąco. Dzięki za oglądanie i życzę wam, jak zawsze w sumie, miłego dnia, ziomeczki. 6 minut do pociągu, ale jednak ten napis mnie urzekł. Może całe PKP nie wygląda super, ale tamte chmury już wyglądają tak maśniutko. Zobaczcie sami. Jesteśmy tutaj, gdzie przyjechałem na samym początku. To mój pociąg do Wrocławia, więc ja szybko jadę, żeby zdążyć. I zobaczcie, jak uwaliły mi się spodnie od tego całego deszczu. Nie polecam białych spodni do jeżdżenia podczas takiej pogody. Powiem wam, że kolejami dolnośląskimi chyba jeszcze nigdy nie jechałem. I ładnie wygląda pociąg, taki z klimatem i z designem. Patrzcie, ładnie zaprojektowane tutaj. Taki fajny monitorek. Ma nawet mają media swoje. Zapraszam serdecznie. Możecie wbijać na ich profile. To już ostatnia rzecz, jaką nagram. Zobaczcie, nawet mają wieszaki z własnym logo. Kozaki totalne. Wyniki konkursu już w następnym odcinku, więc warto wyczekiwać oraz szykujcie się, bo w następnym odcinku również będzie taki konkurs.